B V B zero dziewięć Panattoni Cup. No, mi się wydaje, że na finiszu tych rozgrywek jesteśmy mega, mega zadowoleni z naszych zawodników, z naszych podopiecznych, z drużyn, które przyjechały, z trenerów, z rodziców, którzy dopingowali swoich podopiecznych, swoje dzieci. Tak naprawdę jesteśmy bardzo, ale to bardzo zadowoleni z poziomu, z poziomu, który tutaj drużyny przyjezdne prezentowały. Oczywiście bardzo się cieszymy, że mieliśmy możliwość w takim, e, no, wybornym środowisku grać, grać w piłkę. Uważam, że dzieci e, nie dość, że zyskały nowe, nowe znajomości, mogły rozmawiać w innych językach. Mam nadzieję, że nawiązały się przyjaźnie tutaj w Goczałkowicach, e, i że kluby, które do nas przyjechały w tym roku, zawitają w roku kolejnym, e, bo po prostu no, ten turniej jest czymś naprawdę wyjątkowym na skalę, skalę Polski na pewno.
Wyszliśmy z inicjatywą organizacji tego turnieju, już którego organizujemy po raz drugi tak naprawdę dla dzieci, których ta piłka, marzymy, głęboko wierzymy w to, że ta piłka cieszy i widać po tym turnieju, widać po tych meczach, po boiskach, że tak naprawdę jest to widoczne u wszystkich zawodników i to jest najważniejsze, dlatego zdecydowaliśmy się na organizację turnieju, który przede wszystkim w tej kategorii wiekowej oczywiście, bo to też jest warte podkreślenia, dla kategorii U dziewięć powinien polegać na, na radości, na cieszeniu się z gry w piłkę, na radości ze strzelonych bramek, żeby tych bramek było jak najwięcej, żeby tych drużyn, z którymi gramy, było jak najwięcej i dlatego taka inicjatywa, żeby wszystkie drużyny, które w tym turnieju czy w tych turniejach Panattoni Cup, która, którą drugą edycję mamy, miały możliwość z wszystkimi pograć, żeby każdy z każdym pograł, żeby każdy z każdym mógł się sprawdzić na tle przeciwnika z, nie tylko z Polski, ale też z innego kraju. Będziemy chcieli regularnie zorganizować ten turniej co roku, żeby to była coroczna, już cykliczna edycja. Nie ukrywam, że też mamy takie ambitne plany i naszym marzeniem jest, żeby ten turniej o inne kategorie też rozbudować, co, co po cichu liczę, że może już w zeszłym roku się uda, ale jeżeli chodzi o tą kategorię U dziewięć i ten turniej B V B Panattoni Cup, to, to wierzę w to i my będziemy robić na pewno wszystko jako akademia, jako fundacja, w, wspólnie z naszymi sponsorami, żeby, e, uważam, ta bardzo fajna inicjatywa była rokrocznie kontynuowana.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku powstało tutaj jedno boisko z boku, tutaj co widzimy. To istniało do dwa tysiące szesnastego roku. W dwa tysiące szesnastym roku spotkaliśmy się w Dortmundzie Łukasza z Michał Zioło, ja i, i Łukasz. No i Łukasz rzucił taką propozycję, żeby po prostu coś tu stworzyć w Goczałkowicach. Myśmy wtedy grali w A-klasie, można powiedzieć, przez długie, długie sezony. Łukasz się zaangażował w tutejszą drużynę, zresztą tutaj jego rówieśnicy też grali w tym okresie. Pomagał nam w taki czy nieróżny, czy różny sposób, żeby po prostu jakaś, jakoś podnieść kwalifikację tego zespołu. No i zaczęliśmy w dwa tysiące szesnastym roku taką wizję mieć tego, co, co tutaj zrobić. Opracowania. No wyszło tutaj trzy boiska i mamy w tej chwili to, co mamy. Prace rozpoczęły się w dziewiętnastym roku, trwały trzy lata. Etapami żeśmy to robili. No i mamy, mamy to, co mamy w tej chwili. Dzieciaki tutaj, jak widać, grają sobie w piłkę. Turniej międzynarodowy, fajna sprawa. Dzieciaki na pewno będą miały co wspominać.